No, dalszy ciąg porad żywieniowych jednak następuje. Czy ja się czuję do tego specjalnie jakoś przeznaczony, no i powiedzieć, ale chciałem coś tam od siebie dorzucić, bo może komuś to trochę może pomóc. A trzeba się dzielić pewnymi sprawami, bo Polska to trochę dziwny kraj, że wszyscy tak nic nie powiem, nic nie powiem, bo ja nie powiem. Trzeba się komunikować i to jesteśmy społecznymi istotami i bo ja tam zapłaciłem, a mi nie powiedzieli. Bo ja też zapłaciłem i mi nie powiedzieli, a teraz ja mówię, no. Ozempic, Rybelsus w tabletkach występuje już od, nie wiem od kiedy, od dawna chyba. Ja się o tym Rybelsusie w tabletkach dowiedziałem gdzieś tak z pół roku temu, a teraz no jestem trzeci miesiąc już idzie, jak stosuję tę kurację Rybelsusem. Miesięcznie mnie to wynosi tam 400, 386 zł, 400 zł. No okej. No zrzuciłem 10 kilo. Wcześniej zrzuciłem, ja ważyłem 108. Teraz ważę, mówię, 88. Zrzuciłem najpierw dychę pierwszą bez wspomagaczy, ale zacząłem znowu masę łapać. Coś w psychice się działo, no, nie dałem sobie rady. No ja cały czas biegałem, starałem się tam zdrowo odżywiać, ale to nie wychodziło. No to tableta mówię, bo ten semaglutyd jest w tabletkach, a ten Ozempic w zastrzykach jest niemało kiepsko dostępny. Tego nie ma praktycznie, a Rybelsus w tabletach to można kupić normalnie. Tylko że to są efekty uboczne oczywiście na początku, później z czasem one mijają. Później po jakimś czasie też się pojawiają jakieś tam efekty uboczne w postaci jakiejś tam mdłości, czy się tam mijają, odbija. Czy są inne problemy, no trzeba to przetrzymać. I sobie z tego zdawać sprawę, że to jest lek. No alkoholu za bardzo nie wolno pić, trzeba jednak tej diety pilnować i tak czy inaczej, no bo to no nie można takiego mieć trochę kurewskiego podejścia do tematu, że to tylko tableta i zaraz chudniesz. No też trzeba coś od siebie dać, proszę Państwa. No to trzeba trochę zawziąć, zacisnąć te zęby. Dobrze jest poćwiczyć, zdrowa dieta, potem przy takim szybkim często chudnięciu no można na zdrowiu podupaść i trzeba się zdrowo odżywiać. Dużo warzyw, owoców, co ja będę tłumaczył. No chyba każdy jest świadom pewnych aspektów żywieniowych, o tym szeroko jest opisywane na internecie, tak? No ja to codziennie cebula jedna duża, szklana siemienia, dwa kefirki, no i trochę białka, witaminki. Jakiś tam sobie żeńszeń kupiłem w tabletach z witaminami, sobie to łykam, no trzeba się zdrowo odżywiać. Do tego oczywiście 3-4 razy w tygodniu trening biegam. No i efekty są. No musiało być. No nie ma wajchy, bo jak przestaniesz żreć, to jeśli nie ma jakichś innych uwarunkowań związanych z metabolizmem wody na przykład, to się chudnie. Nie ma tak, że się nie schudnie, jak przestaniesz żreć. Musisz przestać, musisz schudnąć. No, przestałem żreć i chudnę. No. I nadal chudnę i mam plan taki, żeby dojść do tej standardowej przy moim 1,80 m wzrostu 80 i żeby dobrze biegać, żeby mi stawy nie siadały, żeby się nie nabawić jakichś jeszcze paskudnych chorób. Taki stary znowu nie jestem, więc damy sobie radę, nie? Każdemu polecę Rybelsus, Ozempic, Mounjaro, jako triazepat, ja nie wiem, czy to dobrze wymawiam, Saxenda, Wegovy, no to są te wszystkie pochodne z semaglutydu, oprócz Mounjaro, bo to jest trochę inny analog, ale to też działa. Ponoć rzeczywiście to jest King Kong wśród tych leków na odchudzanie, to rzeczywiście działa. Polecam, dziękuję, życzę miłego dnia i smacznego.